W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, w Trójcy Jedyny, w tym wyjątkowym dniu upadamy przed Tobą z wielkim dziękczynieniem. Niech cały świat oddaje Ci cześć za bezmiar Twoich łask, za całe dobro, jakim na co dzień obdarzasz każdego z nas. Boże Jedyny w Najświętszej Trójcy, dziękujemy Ci za Twoją wielką ofiarę w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dziękujemy, że wyzwoliłeś nas od śmierci, od wiecznej ciemności. Dziękujemy, że dałeś nam nadzieję. Boże Jedyny w Najświętszej Trójcy, dziękujemy Ci, że znając nas ludzi tak dobrze, zesłałeś na nas Ducha Świętego. Składamy dzięki, że każdy z nas może być obdarowany Jego darami, że zawsze możemy prosić o Jego pomoc, Jego siłę, która pomaga nam w słabościach. Boże Jedyny w Najświętszej Trójcy, z całego serca przepraszamy za nasze grzechy, te indywidualne i zbiorowe. Wybacz nam całe zło, jakiego codziennie się dopuszczamy. Zło, które tak dobrze zadomowiło się w naszych sercach. Bardzo tego żałujemy, wyrzekamy się grzechu i pragniemy zawsze wybierać dobro. Błagamy o Twoje miłosierdzie. Boże Jedyny w Najświętszej Trójcy, prosimy, czuwaj nad nami wszystkimi i nad naszymi rodzinami. Chroń nas od wszelkiego niebezpieczeństwa. Nigdy nas nie opuszczaj i towarzysz nam w życiu. Pragniemy dzielić z Tobą wszystkie dobre i złe chwile. Bądź przy nas. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!